I porterek.
A ja jestem poliglota, lubię obce aromaty. Koniak! Brandy, whisky, rum to bajeczne światy. No, jak tam po wczorajszym pokazie?
W głowie szumi, w gardle suszy, plac choroba.
Jak będziesz tak siebie częstował, pójdzie ci wątroba. Co się stało?
No to troszeczkę jakby w boku zabolało.
I lekarze przepuścili? Przecież chorych, słabych odrzucili. Dla nich nie ma miejsca tu.
To, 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 to chwilowy tylko ból. To śniadanie! Pewnie zjadłem ciężkie danie.
Ty śniadanie? Do Jakuba.
Jakub do Michała, pijesz ty, piję ja, kompania cała. A kto nie wypije, tego we dwa kije. Łupu, cupu, łupu, cupu, tego we dwa kije. Łupu, cupu, łupu, cupu, tego we dwa kije. Tela.
Jesteś gotów?
Tak, tak, jestem gotów.
No to drogę, świat jest twój!
Ech, czekaj.
Szybciej.
No stój!
Dawaj, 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 tempo! No.
Mm.
Pijesz na oczach, przecież patrzą ty.
No, ale no co, no, no przecież wiesz. No przecież widziałeś.
Co widziałeś? Co widziałeś? Przecież na pokazach pić nie miałeś. W złe towarzystwo. Zaraz, momencik, bo to słyszałem. Problemy, tak? Z czym? Życiowe problemy, proszę. Za dobrze miał, czyli miał wszystko.